Cześć, zapraszam Was dzisiaj na chyba najbardziej wyczekiwany film na moim kanale, czyli organizację moich kosmetyków, mojej toaletki i w ogóle będziecie miały okazję zajrzeć trochę za kulisy filmów, które dla Was nagrywam, więc jeżeli jesteście zainteresowane tym tematem, to oglądajcie ten film dalej. Pierwsza szuflada to, jak widzicie, pigmenty. Tutaj mam różne, różniaste pigmenty Inglota, które mogłyście widzieć już parę razy na zdjęciach. Bardzo je lubię. Są tanie, ale jest to niesamowita jakość. Tutaj mam też pigmenty Film Maquillage. Tutaj mam też pigmenty Film Maquillage. To jest taka włoska firma makijażowa, która mm, właśnie ma piękne pigmenty i też są niedrogie, osiem złotych za słoiczek. Uważam, że to jest przyzwoita cena. E, tutaj mam pigmenty z Maka, jeden taki różowiasty i oczywiście bardzo słynna wanila, którą uważam każdy powinien mieć. Jest to e, <laughs> rozmiar po prostu nie do zużycia, więc fajnie jest na przykład kupić coś takiego z koleżanką na spółę i się po prostu podzielić. E, Dioraline, myślę, że wszystkie z Was e, znają. Tutaj mam pigmenty, które zamawiałam z Allegro. Są to naprawdę pigmenty za śmieszne pieniądze, ale też fajne do eksperymentowania w makijażach. E, no i co, idziemy dalej. Tutaj mamy pigmenty z Kobo. Ups, jednego brakuje. E, tu jakaś wieżyczka, która była w Big Glossy, e, Sparkle z Bobbi i pigmenty też z Makeup Geek, e, które też są bardzo, bardzo fajne. O, już wiem, gdzie się zapodział pigment z Kobo. E, tutaj mam wieżyczkę pigmentów z Glazela i są fenomenalne do makijaży ślubnych e, i nie tylko. Tutaj moje cienie kremowe, paint poty z Maka, jak i cienie z Maybelline, pigment prasowany z Maka i tak dalej, i tak dalej. No i jest tego trochę. Czas na drugą szufladę. Dalej jesteśmy w strefie oczy. Tutaj mam różne, różniaste maskary. Jak możecie zobaczyć, wszystko jest posegregowane w takich koszyczkach, które kupiłam w Auchan za całe sześćdziesiąt groszy chyba sztuka. E, więc tak, tutaj mam produkty do brwi i są to naprawdę różne, różniaste produkty Catrice, Essence Pupa, M A C, Bobbi Brown, kredki. Tutaj mam jeszcze paletkę z, z Kobo, no naprawdę masa różnych produktów, mazaki ze Sleeka. E, tutaj mam maskary i też różne, różniaste, dużo Maka, dużo Rimmela, dużo takich drogeryjnych produktów jak Kobo chociażby. Końcówkę, końcóweczkę maskary z Too Faced. Tutaj mam eyelinery, M A C, E, Lovely, różne flamastry, mazaki i tutaj z tyłu jeszcze e, pozostałe maskary i paleta z e, Freedom, której jeszcze nie testowałam, która czeka na testy. I to jest taka właśnie e, szuflada, w której domknęłam tak naprawdę wszystkie mm, najpotrzebniejsze produkty do kreski, do rzęs i do brwi. Idziemy dalej i tu jest królowa po prostu wszystkich szuflad, to jest szuflada z paletami, więc może teraz przyjrzyjmy się, co tu się znajduje. Wafel coś mamle, przepraszam Was za te odgłosy. W każdym razie tak, tutaj mam e, moje ulubione cienie z Makeup Geek, pod spodem jest jeszcze jedna Z Palette, czyli właśnie taka e, przezroczysta e, paleta, w której możecie sobie schować wkłady, one Wam się nie przewracają. Mm, tutaj mam jeszcze jedną taką paletę i tutaj są zamknięte cienie z Inglota, z Kobo i jakieś tam pozostałe. W każdym razie jest to taka bardzo, bardzo kolorowa paleta, w sumie jedna i druga, ale ta bardziej stonowana. E, tutaj mam taką podwójną paletkę z Maca, która też się otwiera, która na razie nie jest zagospodarowana, bo nie mam jeszcze wkładek, nie wiem, przegapiłam, nie kupiłam, ale na pewno ją szybko zapełnię. Tutaj właśnie potrzebna jest taka wkładka na cienie. Tu mam palety, których bardzo często używam. Jest to paleta z Too Faced, palety z Zoevy i tutaj mam Natural Yours, Cocoa Blend i co jeszcze? Jak ty się nazywasz? Chodź tu, chodź tu. Love is a Story. Tu mam dwa loraki, jedynkę i dwójkę. To są bardzo, bardzo moje ukochane palety. Ich recenzje są na moim kanale. Mm, tu mam jeszcze jakieś takie mniejsze paletki. M A C, Urban Decay Naked, która uważam jest super naprawdę do takich makijaży dziennych. E, cóż dalej? Ech, tu mam wszystkie moje slikowe paletki, hop hop, trochę ich tu się nazbierało. E, paletka z Makeup Revolution, która jest taką podróbką właśnie e, Too Faced. No i tu mam wszystkie pozostałe tak naprawdę pojedyncze cienie. Tu jeszcze o, z tyłu jest jeden taki koszyczek z cieniami pojedynczymi, których nie mam właśnie w paletach. Także to jest taka najcięższa, najpoważniejsza szuflada, ale też najpotrzebniejsza. Tu zaczyna się strefa twarzy i tutaj kolejno mm, tu znajdują się róże i są to róże naprawdę różnych marek typu Bobbi Brown, tu mam Maca, tu mam Maca i tu mam Maca, tutaj mam Rimmela, Maca, tu mam róż z Avonu, MAC, MAC. Mm, dalej tutaj są produkty takie brązująco-konturujące. Jak widzicie Kobo, The Balm, Kobo, i Kobo. Tutaj bardzo fajna paletka z W siedem, która jest dostępna w mm, naturze, która naprawdę ma piękny rozświetlacz. I a propos rozświetlaczy, tu są właśnie rozświetlacze i wszystkie są z Maca. Mam gdzieś jeszcze The Balm, ale pewnie w jakiejś akrylowej szafeczce. Tutaj mam też pudry i też przeróżne, różniste, transparentne i nietransparentne. Tu paleta do konturowania z Too Faced. Tak wygląda. Tutaj mam też paletkę do konturowania z Freedom Makeup i taka piękna książka bronzerów z Too Faced. Jak widzicie, różne bronzery, różne wykończenia, na każdy dzień coś innego. Tu już zaczynają się produkty do ust, też są posegregowane na tyle, na ile się dało. E, tu mam wszystkie błyszczyki, bardzo różne, różniste. Mm, tutaj mam takie błyszczące pomadki kremowe, tu natomiast maty w kremie i zapewne interesują Was najbardziej. E, są to pomadki Sleeka, z Maca, z Nyxa, z Bourjois, em, cóż jeszcze? No różne. I co? I tyle w sumie w tej szufladzie. Mam resztę pomadek wystawione w, na akrylowych takich stojakach. No i czeluści podkładowe. E, tutaj jest no dużo tego trochę, bo testuję cały czas. Poza tym no nie zapominajcie o tym, że też e, no, ja maluję e, różne osoby i nie wystarcza mi jeden podkład. Podkłady mam bardzo różne. Te tutaj w plastikowych buteleczkach, które widzicie, są to poprzelewane Color Staye, które po prostu przewoziłam ze Stanów i żeby mm, oszczędzić sobie ciężaru, to przelałam je do plastikowych buteleczek. Tutaj mam podkłady z Maca, z Estée Lauder, Double Weara też posiadam, chociaż za nim nie przepadam, ale sprawdza się fajnie właśnie na takie wieczorowe makijaże. E, tutaj podkład z Clarinsa, który bardzo, bardzo lubię, jest to Everlasting. Mm, podkład z Too Faced, tu mam jeszcze L'Oreala takiego dostępnego w Stanach tylko, e, Color Stay z Revlona, Healthy Mix Bourjois, Face and Body Maca. Tam widzicie jeszcze kółeczko z Kryolanu. E, cóż tu jeszcze mamy? Mamy podkład Maca, bardzo fajny, Prolongwear Nourishing. Tu takie podkłady drogeryjne, mm, rozświetlające i nierozświetlające. Tu podkłady w tubkach. E, I tutaj są wszystkie bazy. Czekajcie, tu są wszystkie bazy i kremy C C. Wysunęłam trochę bardziej, więc możecie mniej więcej zobaczyć, co tu się znajduje. Naprawdę ja nie ograniczam się, jeżeli chodzi o marki i naprawdę staram się próbować wszystkiego. Eee, no zresztą widać chyba, że próbuję wszystkiego. Jesteśmy przy szufladzie z, ze sztucznymi rzęsami. I nie tylko, jak widzicie. W każdym razie tutaj mam taki fajny pojemnik, który kupiłam, moi drodzy, W Castoramie i jego można sobie złożyć tutaj, o, tak fajnie. Każda z tych części się otwiera. Tutaj wkładam sobie rzęsy, których użyłam i których po prostu pojemników już nie chcę trzymać, więc mam to schowane w ten sposób. Taki pojemnik kosztował mnie coś koło pięciu złotych. E, tutaj mam różne rzęsy z AliExpress, Glamlash od Hani, których niestety nie nosiłam, bo są bardzo, bardzo długie na moich oczach i po prostu sięgają mi do brwi. Tu mam ulubione moje ardelki, czyli Demi Wispies. Nie zasłaniam? Pewnie zasłaniam. E, tu kępki, które uwielbiam absolutnie. Tak, tutaj są jeszcze inne rzęsy z AliExpress, tam trzymam też obiektyw do aparatu, e, kępki, różne cuda. Idziemy dalej. I to jest moja szuflada, w której trzymam akcesoria do paznokci. Jak widzicie, cały taki podstawowy zestaw z Semilaka, lampa, bloczek, wszystkie lakiery, które posiadam. Tu na dnie jest jeszcze syrenka. Tutaj folie zamówione na AliExpress, które okazały się naprawdę hiciorem i wyglądają przepięknie na paznokciach. E, tak to wygląda właśnie. Wydaje mi się, że fajnie. E, no i całe tak naprawdę zbiorowisko. Powinnam tu jeszcze poustawiać w sumie lakiery do paznokci. Niedługo to chyba uczynię. A to jest właśnie góra tej komody i tam, jak widzicie, stoją pomadki, stoją konturówki w takim akrylowym pojemniku e, i stoją też moje ulubione perfumy. I to jest właśnie ta komoda. Ok, a tu jest obok moje biureczko też z Ikei, którego płyta ta górna się podnosi i tam jest jeszcze lusterko, ale z tej części absolutnie nie korzystam i tu stoi szafeczka od Hani, na górze właśnie taki akrylowy pojemnik z AliExpress, na którym trzymam moje pomadki. Szafeczka nie jest jeszcze do końca wypełniona, no bo jest masę szuflad i naprawdę przyznaję, ciężko jest wypełnić tą przestrzeń. Zaraz zajrzymy, co tam trzymam. To, co mi się kochają najbardziej, czyli pomadki Maca i nie tylko, tu są jeszcze pomadki Laura Mercier, olejek z Clarinsa. W każdym razie mm, film o pomadkach z Maca już jeden robiłam. Jeżeli jesteście ciekawe, jakie kolory tutaj posiadam i jakie wykończenia w ogóle w Macu są, czym się charakteryzują, to odsyłam Was właśnie do tego filmu. Natomiast jeżeli chcecie, żebym zrobiła aktualizację tych kolorów, to koniecznie dajcie znać w komentarzach. Mm, tu stoi jeszcze puder z Sisleya i zalotka, nie wiem, co tu robi w sumie, no ale idziemy dalej. Przechodzimy do szafeczki z Glam Shopu i teraz tak, pierwsza szufladka się nie wysuwa, tutaj podnosi się tą część. Ja z niej rzadko korzystam, chowam tutaj raczej właśnie takie rzeczy, które używane są dość rzadko. Teraz druga szufladka i tutaj, tutaj mamy, cóż mamy?
Tu mamy jeszcze linery, które posiadam. To jest czarny z Zoevy, Maybelline, Rimmel, nożyczki do przycinania rzęs, klej do rzęs, tu jakieś słoiczki z trąbkami, z tyłu wszystkiego nie ma. Tu jak widzicie zakupiłam sobie taką kratownicę jeszcze do tej szafeczki, żeby łatwiej było podzielić te rzeczy jakoś tak logicznie. Idziemy dalej. I tutaj mamy szufladę z korektorami, też jest z właśnie z taką kratownicą, natomiast trochę trefna, bo jest bardzo taka wątła. Wydaje mi się, że trochę za droga jak na takie wykonanie. No ale cóż, em, wiem już, że kolejnej nie kupię. Natomiast tu mam korektory, prolongwery z Maca, glamuflaże z Hard Candy, który jest dostępny w Stanach, ale te korektory są naprawdę fenomenalne, mają niesamowite krycie. Jesteście w stanie nimi przykryć tak naprawdę nawet tatuaż. E, tutaj mój ulubiony Maybelline Age Rewind. E, tutaj jeszcze moje bardzo ukochane highlightery, czyli takie korektory rozświetlające z Maca. Rozświetlający korektor z Estée Lauder, którego jakoś tak nie mogę nauczyć się używać. Jest jakiś taki... Mm-mm. Wybielacz pod oczy z La Femme. On jest fajny, jeżeli e, mamy naprawdę bardzo duże cienie pod oczami. To fajnie się sprawdza. Tutaj mam taki jeszcze bardzo ciemny kamuflaż z N Y Xa. Kamuflaż z Catrice, korektor z Bourjois i zapas jeszcze tego Light Boosta, czyli korektora rozświetlającego. Teraz tu szufladka, która jest dość słabo zagospodarowana i tu mam bazę. Tutaj w ogóle trzymam takie rzeczy, które używam po prostu tak na co dzień najczęściej. Tu jest paletka do konturowania ze Smashboxa. Tak wygląda. Tutaj mam rozświetlacz Mane Luminizer i baza do podcienie z Urban Decay. I tutaj mamy róże z Too Faced i paletę do konturowania z N Y Xa, do której cały czas się przekonuję, która jest dość ciemna, intensywna, no ale mm, naprawdę za tą cenę e, mamy mnóstwo kolorów, więc e, fajnie można poćwiczyć konturowanie. I ostatnia szuflada jest totalnie pusta. E, tutaj muszę włożyć właśnie jakieś takie mega potrzebne rzeczy, pewnie jakieś e, takie notatkowe, brudnopisowe, ale w tym momencie trzymam tu paletę z Too Faced Natural Eyes, też bardzo fajna na co dzień, jeżeli szukacie czegoś takiego. Mm, I co tu mam? Jeszcze mam dysk przenośny, no bo jak? Musi coś tutaj być, nie? No i to tyle, jeżeli chodzi o tą szafeczkę. Teraz znajdujemy się przy parapecie i jak widzicie stoją tam pudełka Big Gloss i tutaj mam mój stojak zakupiony na AliExpress. Jest to stojak, jak widzicie, na naszyjniki, na biżuterię. E, I obok mamy stojak z okularami przeciwsłonecznymi i nieprzeciwsłonecznymi z AliExpress oczywiście, no bo przecież tam są najlepsze gadżety, jeżeli chodzi o urządzanie e, przestrzeni w domu. Bardzo fajna rzecz, jeżeli chcecie mieć okulary w jednym miejscu.
Ok, tu stoją wszystkie moje pędzelki, tu mamy pędzelki do oczu, jak widzicie chyba najwięcej pędzli do blendowania i też nie ograniczam się do żadnej marki. E, mam pędzle Zoewy, mam pędzle Maestro, Maca, e, pędzle Maxineczki, pędzle z Real Techniques, pędzle z Sue David, który bardzo, bardzo lubię, e, masę pędzli No Name, które kupiłam gdzieś przypadkiem. Mam też chińskie pędzle, których używam i które się sprawdzają. E, tu stoją pędzle do twarzy i tak samo masa różnych pędzli. E, tutaj Kawaii, Inglot, Zoeva, e, chińskie pędzelki, MAC i masa różnych pędzli. A tu z tyłu oczywiście obowiązkowo Skincept. I tu stoi taka tacka moja z najpotrzebniejszymi rzeczami. Oczywiście świeczka Yankee Candle, których zapach i w ogóle intensywność bardzo lubię. Tutaj taka mgiełka do odświeżania ciała, jak i czasami pryskam nią po prostu w pomieszczeniu. Jest to produkt z Victoria's Secret. Tu mam oczywiście moje ulubione kremy z Kiehl'sa, krem do oczu i Ultra Facial do, do twarzy na dzień. A tutaj też końcówka Dayweara z Estée Lauder, który po prostu muszę zużyć. E, po prostu muszę zużyć. E, mam też serum z witaminą C z Aurigi. Mm, jedne z moich takich ulubionych perfum, czyli Dolce Gabbana L'Imperatrice, albo jakkolwiek się to wymawia, nie wiem. Fix Plus z Maca, który uwielbiam, którego zapach jest uzależniający moim zdaniem. I jeżeli chodzi o tą tackę, to jest tyle. Idziemy dalej. I tu stoją waciki też w takim pojemniczku, podajniku z AliExpress. Śmieszne pieniądze, bo dwa dolary. Macie po prostu fajny organizer na, na patyczki. I kolejny akrylowy organizer u mnie w pokoju. Tutaj trzymam kredki do oczu, różne różniaste, różne kolory. Tutaj mam też błyszczyki, olejek, który był w Big Glossy, mgiełka do ciała, my, płyn do mycia pędzli, zegarek tutaj. Tu w szufladkach trzymam też jakieś pierdółki typu mini blender, blaszka do rozrabiania cieni, Studio Fix z Maca, jakiś tam róż siedzi sobie. No i co dalej? Aha, no i myślę, że to Was też zainteresuje. To jest taka półka w ogóle wisząca z szufladami z Ikei, też z tej kolekcji Alex, tak jak ta komoda, którą Wam pokazywałam. I tutaj macie też szuflady, które u mnie są totalnie zaburdelowane. Tu mam, o proszę, jakieś literki samoprzylepne i różne inne gadżety. I takich szuflad jest dwie.
Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeżeli jesteście zainteresowane tym tematem i jeżeli chciałybyście wejść trochę głębiej w ten temat, chociażby pokazanie wszystkich palet i omówienie e, tych najfajniejszych i tych, które najmniej przypadły mi do gustu, to koniecznie zostawcie e, ślad w komentarzach, wtedy na pewno e, coś takiego dla Was zaplanuję. Tymczasem, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to zachęcam do klikania tego przycisku, on poprowadzi Was prosto do subskrypcji. Tymczasem dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!